5, 4, 3, 2, 1, start. 150, 1 prawy, z drogi, zahacz, z uwagą, znak. 5 lewy, 50, szczyt, prostuj, później podbija, 5 lewy, zacisk do 3, przy drzewie, krótka, podbija, późny 3 prawy, nie tnij, spadanie, 40, 4 lewy, zacisk, hamowanie, do 2 prawy, ciasny, wybija, mostek, widać 3 prawy, przyciąć 40, hamuj 2 lewy, zacisk do 1, nie tnij, ciasno, 70, 5 prawy, krótki, zacisk do 2, 4 prawy, szczytem, nie śpiesz, zostań, 30 i wcześnie 3 prawy, ciąć, rów do 3 prawy, lewy prawy, ciąć, prostuj, 40, od szczytu 6 prawy, potrójny, na spadaniu, podbija, hamuj 70, na asfalt, ciasny, 1 prawy, nie wypuszczaj, 70, krótki 4 lewy, 40, późny nawrót lewy, nie wypuszczaj, ciasno, 100, podbija, 6 prawy, krótki hamowanie, 30, 1 prawy, za znak, ciasny mostek, 80, podbija, na szuter, 40, od szczytu 1 prawy, otwarty, ślisko, 30, ciasno, 1 prawy, lewy prawy, ciasno, 70, nie śpiesz, ciasny, 1 lewy, nie tnij, za drzewo. Krótki prawy, lewy, szczytem, prostuj na asfalt. 5 prawy, zacisk, schamuj 50, ciasny, 1 prawy, przyciąć, ostrożnie, rów 200. Lotna 100 i stop.